Cześć. Dzisiaj słów kilka o nasionach bambusa od naszych chińskich majfrendów i sposoby ich wysiewania. Nie wiem, jak wy się w to bawicie, natomiast mam zawsze sprawdzony sposób, gdzieś podpatrzony na, na zagranicznych stronach, który idealnie się sprawdza. Worek, torf i nasiona do środka. I patrzcie, co się dzieje. Oczywiście temperatura tak samo i wilgotność utrzymywana. Wystarczy miesiąc czasu i same rosną. Pięknie ukorzenione bambusiki. To jest oczywiście ten pff, potencjalnie, potencjalnie oczywiście, bo ja tego tak zamawiałem, ma być to e, ten bambus złotobruzdowy. Natomiast szanse na to są zazwyczaj nikłe, więc pewnie dostałem coś innego. Natomiast no mniejsza o to, chodzi o frajdę. Każdy inny, nie wiem ile to jest, chyba ze, z pięćdziesiąt nasion. Pewnie dobrze ponad połowa już wykiełkowała. Więc jak ma, chcecie bezproblemowo spróbować tak samo się w to bawić, no to polecam ten sposób, bo jest kozacki. No i przede wszystkim bezproblemowy. A tu macie, zobaczcie, te mają trzy tygodnie, a te mają dokładnie w ten sam sposób wysiany, też potencjalnie złotobruzdowy. Mają od momentu wyjęcia z takiego worka, w takiej formie jak przed chwilą pokazywałem, półtora miesiąca. Więc rosną, działa to. Natomiast pytanie teraz, co rośnie? Może jest jakaś mądra głowa, która jest w stanie po wyglądzie tych bambusów powiedzieć, co to może dokładnie być. Dzięki za uwagę, cześć.